Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z budowy S15 FMIC dla Grzegorza Hypkiego. Odcinek zaczynamy bardzo mocnym akcentem, bo jak wiele ludzi było zainteresowanych tym, jaki będziemy mieli silnik. Otóż silnik mamy już na miejscu, auto już praktycznie porusza się o swoich siłach, więc rozwijamy i dajemy rozwiązanie pewnej zagadce, na którą wiele ludzi chciało znać odpowiedź. Więc 3, 2, 1, pokazujemy silnik.
Jeden grzechu inside. A więc dziś zaczynamy od przodu auta. Silnik widzieliście, ale chyba chcielibyście zobaczyć, co jest wewnątrz, więc Paweł pokazuje i objaśni.
Tak jest.
Ale zobaczcie, zobaczcie chłopaki, co wykonali. I to nie byle jak wykonali, kurde, 12 roboczo godzin.
Tak, to jest mały detal, ale przydatny i cieszący. Także jest i podpóreczka, ale to nie jest najważniejsze. Mamy tutaj parę nowych elementów, których jeszcze nie widzieliście. A mianowicie mamy chłodnicę oraz zamontowany intercooler. Co możemy powiedzieć? Tutaj to są chłodnice odpowiadające za chłodzenie oleju, a druga chłodzi płyn do wspomagania.
Dodatkowo każda z tych chłodnic, jak zauważycie, z tyłu ma już gotową obudowę, z której możemy bezpośrednio dołożyć wiatrak, więc lepiej będziemy mieli, dodatkowe chłodzenie będziemy mieli z tego tytułu. No i z przodu już mamy kolejne elementy układanki, czyli mamy regulator paliwa. W naszym przypadku akurat etanolu, no ale tak się nazywa. Mamy wykonany całkowicie już bashbar, bo tego też nie widzieliście w poprzedniej części. Tak jak spojrzycie, wszystkie elementy, lampy, błotniki, wszystko już jest na swoim miejscu. A teraz zdemontujemy zderzak i zobaczycie, co znajduje się pod nim. Jak widzicie, magia telewizji pozwoliła nam już nie mieć zderzaka, ukazał się bashbar i intercooler, ale skupmy się na tym bashbarze. No w jakim celu on tutaj się znajduje tak naprawdę?
No, przede wszystkim, żeby chronić tutaj wszystkie elementy, które są za nim z przodu samochodu, czyli właśnie intercooler, chłodnicę. No jest to jakby element wzmacniający, no bo sam laminat jednak nie należy do zbyt mocnych materiałów, więc mamy coś metalowego, jakąś konstrukcję pod samym zderzakiem.
O, pokazuję. I on jest oczywiście przemocowany, nie? Zgadza się?
Tak jest.
A więc, czyli jest to taki jakby nasz taran na przeciwników. Po części.
Tak, taki szkielet, takie kości pod skórą.
Taki... Tak, no to po to tylko, żeby nie uszkodzić tych elementów, które tutaj widzicie. A więc teraz będziemy mówić o intercoolerze. Jaki to jest intercooler, dlaczego on jest taki duży?
No musi być duży, żeby był wydajny, tak pokrótce można powiedzieć. A jest to największy intercooler dostępny z oferty głównego sponsora samochodu, czyli firmy FMIC.
Tak, a powiedz mi, a dlaczego na przykład nie ma dwóch intercoolerów, tylko jest jeden?
Wiesz co? No ogólnie wydaje mi się, że na przykład lepiej jest z jednym, gdyż będzie... No nie ma jakichś dodatkowych połączeń między intercoolerami, które zwiększałaby nam długość całego dolotu. Czyli im krótszy dolot, tym teoretycznie mniejsza możliwość wystąpienia laga i tak dalej, więc dlatego uważam, że dobrym pomysłem jest zastosowanie jednego coolera, ale dużego.
Lag, uważajcie, bo już też się nauczyłem, jest to moment reakcji na gaz, czyli dodajemy gazu i nie czekamy 3 sekund, zanim turbo doładowanie zareaguje i silnik będzie miał już odpowiednią moc, tylko brak laga to jest
No, moc od razu jakby po naciśnięciu pedału.
prawie jak wolno ssącą, ale jednak trochę nie.
Tak.
<laughs> Więc o, pokazujemy. Ha. No i teraz pokażemy też to od tyłu tego, co nie widzieliście wcześniej. No i widzimy węże już, tak? I te węże będą służyły nam.
W nich będzie sobie płynęło chłodziwo, woda. Z racji tego, że mamy chłodnicę z tyłu, jak już wiecie z poprzednich odcinków, no to musimy tą wodę jakoś dostarczyć do silnika. I tymi właśnie przewodami będzie ona sobie płynęła z tyłu do przodu auta.
Czyli tak naprawdę ten etap tutaj z przodu mamy wykonany na chwilę obecną.
No, tak.
Takie brudne prace i już tutaj nic nie będziemy więcej dodawać.
No, zostały jakieś małe rzeczy typu mocowania i na przykład do pompy wspomagania i tak dalej, to już są takie bardzo... No zostało mało szczegółów. Ogólnie te prace takie główne, jeżeli chodzi o przód auta, są zakończone. Czy co?
Chcesz mi podnieść?
No, mogę.
<laughs> Paweł nam podniesie. Dalej siłacz podnieść nam. Idę podnosić. A więc teraz przyspieszymy ten etap podnoszenia na pewno. I zaraz wejdziemy pod auto i pod autem pokażemy to, co chłopaki w nadgodzinach setka skończyli.
Jak wygląda układ wodny i też rozpoczęty, no też na fazie praktycznie ukończenia układ paliwowy. Dobra, jesteśmy pod tym samochodem i widzimy, zaczniemy tak. Mamy tutaj, mamy silnik i trafiamy powoli tu, w ten element.
Ten element. To jest cały czas nasz układ wodny. Z tym, że tutaj, jak widzimy, mamy przewody elastyczne w stalowym oplocie, a tutaj już mamy rurki, które są sztywne. Także pod podwoziem tutaj, gdzie jest jakby najbardziej, gdzie są najbardziej narażone na jakieś mechaniczne uszkodzenia.
Czyli to, co żeście widzieli ostatnio tych prób kilkadziesiąt. Zobaczcie, jak mamy tutaj to, o, zobaczcie.
Także tutaj mamy pospawane rurki sztywne. No i z tyłu mamy już znowu przewody elastyczne do komory bagażnika, tam gdzie znajduje się chłodnica i bak paliwa i tak dalej, i cała reszta układu paliwowego. A propos układu paliwowego, tutaj jeszcze mamy zamontowaną chłodnicę paliwa, która jeszcze nie jest połączona i to jest właśnie ten jeden z elementów, który, jeżeli chodzi o paliwo, jeszcze nie jest skończony, no ale tutaj będzie chłodnica, choć chłodnica już jest z obudową i oczywiście też tutaj będzie wentylator.
Dodatkowy. No dobrze, a może wyjaśnimy, po co mamy chłodzić w sumie paliwo?
No, chłodniejsze paliwo lepiej się pali, tak pokrótce mówiąc.
Dlaczego? O, pokrótce, ale nagrzewa się też w wyniku tego, że jest transportowane w wyniku wysokiej temperatury, czy po prostu te pompy, które są wysoko wydajne, one grzeją.
Pompy też grzeją, ale przede wszystkim paliwo cały czas jest w obiegu. Tutaj mamy również powrót jakby od silnika, no i od samej temperatury silnika też paliwo nam się nagrzewa.
No, czyli w naszym przypadku mamy tą chłodnicę zamontowaną pod spodem auta. A dlaczego przykładowo się zdecydowaliśmy pod spód, a nie gdzieś blisko tego zbiornika na zewnątrz?
Wiesz co, no, zamontowaliśmy ją tutaj, bo mamy na to miejsce. Przede wszystkim tutaj ona jest dobrze umiejscowiona. Przede wszystkim też będzie miała stały dostęp do świeżego powietrza jadąc. Samochód będzie się poruszał, więc też jest to optymalne miejsce dla niej. Oprócz tego mamy więcej miejsca po prostu na rzeczy i na ewentualną pracę przy układzie paliwowym czy wodnym z tyłu samochodu, bo nie mamy kolejnego elementu, który jest no, dość spory, jakby nie patrzeć, tak?
Dokładnie. Ja też tak się rozglądam, chcielibyśmy wam pokazać, o, może w ten, tu, o, to może dobrze będzie widać, te dwie płytki. Te dwie płytki są odpowiedzialne za mocowanie pasów bezpieczeństwa. I są to miejsca gdzieś tam kotwiczne, gdzie kotwy są wkręcane i żeby po prostu wytrzymały w razie tego wypadku, utrzymały takich solidnych facetów jak my w tym fotelu i żeby pasy się po prostu nie wyrwały gdzieś z karoserii, no bo oryginalne mocowania są owszem mocne, ale regulamin mówi jasno, że elementy, jeszcze pasy też muszą być pod odpowiednimi kątami poprowadzone po to, żeby działały jak najlepiej i nas ochroniły, a nie przy okazji jak będą źle zamontowane, żeby się wyrwały, albo gdzieś nas zmiażdżyły, albo gdzieś nam coś krzywdę zrobiły.
To jest. Przyczyniły się do większej krzywdy, dokładnie.
Do większej krzywdy, bo wyjdziemy cało z małego dzwona, jak to się mówi, a pas nam no, krzywdę zrobi, narobi szkód.
No robi szkód, no dokładnie.
Także tutaj mamy, no, na chwilę obecną ten układ wodny, do tego wrócę, jest tak upięty, ale no, to jest taka wersja robocza, będzie to upinane już w wersji takiej gotowej, nie?
Tak.
Jak już będzie auto pomalowane.
Tak, no trzeba oczywiście już tutaj do chłodnicy samej i do pompy wody, którą też tutaj widzimy. Już wszystko mamy poupinane.
A, to zaraz
Możemy zaraz tak opuścić samochód i jeszcze pokażemy.
pójdziemy w dół zaraz i wam pokażemy. A tu pamiętacie, układ paliwowy idzie. Wychodzi stąd i jest puszczony tutaj. Zdecydowaliśmy się też zamknąć te korytko, które wcześniej było odkryte, taką oto blachą. Jest to też taka blacha przymiarowa, że tak powiem, i na chwilę obecną tak to wygląda, ale tu jeszcze brakuje jednego przewodu, nie jest do końca wykonany, ale no taki już zarys mniej więcej macie, no tak jak wiadomo, na razie są te przewody luźne, ale będą poupinane.
Tak.
Są po prostu dane większej ilości tego przewodu po to, żeby go odpowiednio upiąć, a później po prostu go dociąć.
Dokładnie tak.
Tak jak powinno to wyglądać, no.
Tym bardziej, że auto będzie całe rozmontowane już w najbliższym czasie jakby do kolejnego etapu, jakim jest polakierowanie całego nadwozia i elementów.
To co, opuszczamy, czy coś tutaj chcemy jeszcze pokazać? Aha, pokażemy może już... Nie no, tunel tu mamy... Tunel może pokażemy, bo też już pojawiła się płytka i inne rzeczy do skrzyni biegów. O, tutaj też została przerobiona ten element pod łapę skrzyni biegów. Także mamy tu wszystkie te elementy, które były newralgiczne, mamy wykonane i czekamy praktycznie na łapę, która też będzie w najbliższym czasie już jest stworzona, ale nie została wykonana. Także co, opuszczamy?
Opuszczamy.
Opuszczamy. Jesteśmy z tyłu auta, także pokażemy Wam teraz od tej strony, jak wygląda układ wodny, gdzie jesteśmy i co się tutaj znajduje. Od spodu te węże elastyczne, które żeście widzieli, wychodzą tutaj, żeby przede wszystkim była zasilona chłodnica. Wracają do pompy wodnej, którą znacie już z wcześniejszych odcinków. No, na chwilę obecną tak to wygląda, nie ma jakiejś tam większej filozofii, najważniejsze, że są odcinki już pomierzone wstępnie, także teraz musimy to upiąć, przemocować na stałe, ale ten element dopiero będziemy robić, gdy auto będzie polakierowane.
Tak, jak wróci do nas po piaskowaniu, po lakierowaniu.
Co się wydarzyło tutaj w systemie paliwowym, bo tu już trochę kolorów nabrało.
Tak, no nabrało kolorów, bo mamy większość już tutaj przewodów, jeżeli chodzi o górę, już pozarabianych z końcówkami. No tak jak tutaj mamy końcówki do wody, które akurat są czarne, ale no to są tego samego typu końcówki, tylko po prostu o innej średnicy.
No i dlatego jest kolorowo, bo końcówki są kolorowe, jak widać.
To może pokażmy, na jakiej zasadzie one działają i dlaczego przykładowo taka końcówka w ferworze walki na zawodach jest lepsza od zakutego przewodu. Bo tak naprawdę też się stosuje zakute przewody. My żeśmy zastosowali to rozwiązanie, bo w przypadku przetarcia lub uszkodzenia, jak ktoś nas uderzy, wjedzie, no to jest motorsport, różne rzeczy się dzieją i coś się złego stanie, no to mamy rozwalony przewód i co teraz, jak no, nie mamy nigdzie pod ręką specjalistycznego zakładu, a rzadko kto ma zakuwarkę przy sobie, prawda, <laughs> na zawodach, żeby taki przewód sobie zarobić. Więc dlaczego wybraliśmy takie rozwiązanie? Wam Paweł powie, jak się montuje, jakich elementów się składają te rzeczy, te końcówki i jaki przewód musimy do tego posiadać.
Tak, to przede wszystkim wybraliśmy jakby ten system montażu końcówek i przewodu ze względu na łatwość ich instalacji i to, że możemy zawsze na przykład na zawodach sobie to sami zmienić bez właśnie potrzeby posiadania zakuwarki czy jakiegoś specjalistycznego sprzętu.
Dodatkowo macie mnóstwo możliwości wybrania kątów,
Tak.
w jakim stopniu, jaki stopień potrzebujecie, to dostaniecie. Macie też dobór kolorów, dosyć fajny, więc jakbyście lubicie, żeby wam się błyszczało i było ładnie kolorowo, to możecie wybrać też ta gwintów.
Tak. I duży dobór średnic, tak? To mamy pod różne przewody. No. Tutaj mamy AN8, tutaj mamy AN16, jakby są to końcówki wykonane w tym samym systemie i w tej samej technologii. Także mamy naprawdę duży wachlarz wyboru, jeżeli chodzi o te końcówki. A może teraz szybko pokażemy, jak takie końcówki się...
Albo rozkręć tamtego.
Możemy tak zrobić.
To Paweł wam rozkręci i pokaże.
Tak, tutaj mamy jakby już cały zarobioną końcówkę. Akurat tu jest 90 stopni. Zobaczymy, czy uda mi się ją ręką odkręcić. Nie, musiał mieć klucz.
Cięcie. A więc tak.
To teraz może na szybko pokażemy, jak zakuwa się, jak montuje się taki, zarabia się taką końcówkę.
Zarabia, albo no, zakuwa, zarabia, zakuwa.
Otóż jakby to mamy tak, cała końcówka przychodzi w takiej formie. Odkręcając tą część, widzimy taką uszczeleczkę. Tą część, tą nakrętkę jakby, nasuwamy na przewód ogólnie, tak.
Przewód, bo
Gdyby tutaj tego nie było, to jakby byłoby wsunięte na przewód. Następnie ta uszczeleczka wkładana jest też jakby tak na ten przewód. Następnym etapem byłoby wsunięcie pozostałej części tej końcówki. No i nakręcenie jakby już z wężem w środku.
Tego, żeby ją uszczelnić i żeby trzymała się na swoim miejscu. No to tak bardzo, bardzo poglądowo jest to opisane, może postaramy się w innym czasie pokazać to na fizycznie na przewodzie.
Też będzie tak naprawdę etap montażu z powrotem tego samochodu, to też Wam pokażemy dokładnie tak więcej tych szczegółowych rzeczy, bardziej technicznych, bo będzie po prostu na to więcej czasu i miejsca, ale najważniejsze też, jak dokręcacie te przewody, to żeby to było z przysłowiowym czuciem, żebyście nie przekręcili gwintu albo go nie przeciągnęli, bo te końcówki są aluminiowe, one są bardzo, bardzo leciutkie i to waga też jest ważna w motorsporcie.
Tak. Tak.
Zakuwane są na ogół stalowe, więc tutaj też nam pozwala zredukować wagę. No ale przede wszystkim pamiętajcie, żeby to robić z czuciem i nie na przysłowiowego, no.
Tak. No one są bardzo wytrzymałe, ale no nie ma takiej rzeczy, której nie można zepsuć, więc trzeba to robić z wyczuciem.
Jak się zemścimy, tutaj jest na klucz 17, no tak jak weźmiemy dwa klucze 17 i porządnie zaciągniemy, no to wiecie, że jesteśmy w stanie to zniszczyć. O, a powiedz, Paweł, o tym, bo to jest dosyć fajna rzecz, bezpieczna dla silnika, chociaż tu jest niewidoczna, zaraz kolega operator pokaże, co to jest i powiedz, za co to będzie odpowiedzialne, bo to jednak przechodzi, jest przepływ przez to urządzenie paliwa, alkoholu w naszym przypadku.
Tak. Tak, to jest element układu paliwowego i jest to Flex Fuel Sensor, czyli czujnik, który mierzy zawartość alkoholu w paliwie. Czyli w etanolu w twoim przypadku, czyli ten...
Czyli taki alkomat.
Tak, taki alkomat dla samochodu. Tutaj oczywiście jeszcze brakuje jakby elektrycznej części instalacji do tego czujnika. Jakby mamy tylko same przewody paliwowe, żeby paliwo mogło sobie przez niego przelatywać. W każdym razie on mierzy, ile procent alkoholu jest w mieszance paliwa, tak?
Idealny etanol, paliwo, na którym będzie jeździł ten samochód, jaką powinien mieć mieszankę?
Znaczy to zależy, są różne, no najpopularniejsze jest to E85, czyli to jest 85% alkoholu i 15% benzyny.
Znaczy idealne, to jest słowo, no.
I przypuszczam, że takie właśnie będziesz jeździł.
Ale jeżeli ma te parametry gdzieś uciekły, to urządzenie robi konfigurację w komputerze sterującym pracą silnika i dawkuje, daje większą dawkę paliwa lub też mniejszą, to no, tak, no po części, no.
Tak, to obrazowo to tłumacząc, tak, to jest tak, że on sobie, ten czujnik wczytuje sobie właśnie tą zawartość i wysyła sygnał do sterownika silnika, żeby z kolei sterownik mógł dokonać pewnych korekt, właśnie biorąc pod uwagę zawartość alkoholu.
Także po części ten tył mamy już chyba opowiedziany i przechodzimy do kolejnej części samochodu. A więc to może wytłumaczmy, jak my zamierzamy połączyć skrzynię biegów z dyferencjałem i co my zastosujemy tak, żeby to się nie ukręciło, działało, było sprawdzone i naszym zdaniem bezawaryjne. Więc jakie elementy potrzebujemy?
Tak. Będzie to wykonane na bardzo fajnym Patencie. W sumie wydaje mi się, że to jest najlepsze możliwe rozwiązanie do takiego sportowego samochodu. Otóż tutaj mamy ta oto piękna rura, to będzie nasz wał napędowy. Wał napędowy będzie pospawany razem z czopami, czyli takimi końcówkami z wieloklinem po jednej stronie. Tutaj będzie obspawany. Więc jakby z samej rury z dwóch tych czopów powstanie nasz wał napędowy.
Ja trzymam.
I tak, tutaj mamy w pudełeczku kolejny element, który będzie w ilości sztuk dwóch, bo jeden będzie z przodu wału, drugi z tyłu wału, a mianowicie jest to, już wam pokazuję, żeby mi tylko nie wypadł. Jest to przegub homokinetyczny, już wam pokażę z bliska, czyli mniej więcej działa to tak, że on tutaj się rusza, czyli tutaj mamy też wieloklin, to jakby nasadzamy na ten czop i jednocześnie tym mamy jakąś możliwość ruchu, jeżeli chodzi właśnie o nasz wał. Także mamy dwa przeguby homokinetyczne, jeden z przodu, drugi z tyłu. No i na takich właśnie przegubach nasz wał jest zamocowany i może swobodnie w jakimś tam swoim zakresie się ruszać. A przy okazji jest to bardzo wytrzymała i mocna konstrukcja, która spokojnie przeniesie całą moc i cały moment obrotowy, jaki ten samochód będzie generował. Także będzie połączeniem.
Powiem Ci szczerze, tak patrzę, ta rura taka solidna, a tu mamy takie no drobną rzecz. I na pewno jesteś pewien, że to wytrzymie?
Tak, jest to wytestowane przez nas w różnych już samochodach i jeżeli chodzi o mój samochód i o samochody naszych klientów, także nigdy jeszcze nic się z tym nie stało. Robiła to bardzo porządna firma, więc gwarantuję, że nic z tym się nie stanie i że będzie to dobrze działać. Tutaj mamy kolejny bardzo ważny element, tak?
Ten element wykręcamy oryginalne mocowanie z Wintersa, gdzie mamy wieloklin, czyli usuwamy tą rzecz. <laughs> Pokazują mi chłopacy, żebym to pokazał, ale ty mnie tutaj nie zaskakuj takimi rzeczami. A więc po części to będzie o, w ten sposób wyglądało. I do tego elementu przykręcamy.
Do tego elementu przykręcamy właśnie jeden z tych przegubów homokinetycznych.
No. Tego co te przeguby, które Paweł wam pokazywał, przykręcamy w to miejsce.
A do przegubu wchodzi wieloklin z czopu od wału, tak pokrótce mówiąc.
Następnie, czyli wchodzi tu. My nie będziemy stosować żadnych podpór, nie?
Nie, nie. Jest to wał z jednego elementu, tak jak Grzesiek powiedział, czyli ten element wchodzi po prostu na Wintersa, reszta kolejnym elementem jest tylko przegub, wał z czopem w jednym elemencie, kolejny przegub z przodu i koniec.
Nie będzie.
I to jest cały nasz wał napędowy.
Kolejnym elementem, który się tutaj znajdzie, będzie taka zwana osłona Osłona, usztywnienie, bezpieczny chwyt, jak to się na fachowo nazywa. Czyli jeżeli urwiemy wał, żeby ten wał napędowy nam nie spadł na ziemię, tylko będziemy mieli taką specjalną opaskę zrobioną, że taki ringo, na coś takiego, tak pokrótce pokazuję i objaśniam.
Taki ring na wał, tak.
Po pierwsze, żeby nam nie uszkodził tych rurek tutaj też dookoła. W przypadku awarii, czyli on będzie trzymał cały czas ten wał naprawdę bardzo blisko siebie, a dodatkowo nie spadnie nam w dół na ziemię, nie zahaczy się i jak się nie zahaczy, no to też wtedy nie wykoziłkujemy samochodem, bo też może takie coś mieć miejsce.
No i nie narobimy sobie szkód jakby, jeżeli chodzi o podwozie samochodu, no bo wał, jeżeli się urwie, przynajmniej jeżeli przy urwaniu z przodu, to dalej będzie się kręcił, więc mógłby narobić nam szkód pod spodem samochodu, a to właśnie nam pomoże, żeby tych szkód było jak najmniej.
Także obiecaliśmy Wam unboxing skrzyni biegów. Skrzynię biegów mamy informację, że będzie, no już będzie w następnym, na początku tygodnia, ale wy to zobaczycie w następnym tygodniu swoim, którym oglądacie na chwilę obecną. Także no jest praktycznie czasowe zapóźnienie, praktycznie jeden dzień, a miała być w czwartek, piątek, no będzie w poniedziałek, ale to już nie jest od nas zależne, ale mamy też części, które pozwoliły nam przymierzyć się i zrobić dalszy etap prac, bo dostaliśmy dźwignię zmiany biegów, ja też mogę ustawić swoją pozycję. Zresztą sami zobaczcie, jak to wyglądało. Dzięki JM Body Shop otrzymałem kuwety karbonowe, po to, żeby auto było przede wszystkim estetyczne. Kuwety montujemy pod nogami kierowcy. O, a to będzie pod nogami pasażera. Dodatkowo mamy też tutaj miejsce na gaśnicę 2-kilogramową. Mimo że mamy system gaśniczy, dołożymy jeszcze gaśnicę ręczną, bo czasami jest sytuacja, że ktoś potrzebuje naszej pomocy, a my jesteśmy blisko, więc no nie pomożemy mu, jak mamy system gaśniczy, to lepiej wziąć 2-kilową gaśnicę w rękę i powiedz pomóc, albo jak nam coś się dzieje, to też możemy coś takiego ugasić. No myślę, że to bardziej też ze względów po pierwsze estetycznych, druga waga, niweluje też nam nierówności podłogi.
I będzie na pewno w aucie.
Kwestia wygody, no, że trzymasz nogi na płaskiej powierzchni, a nie na właśnie pofalowanej podłodze.
No i też to, powiedzmy sobie szczerze, ładnie to wygląda. Też myślę, że niedługo zobaczycie wiele smaczków wewnątrz tego samochodu, które pokażą, że driftowóz też może być ładny w środku i może być tam przytulnie, nie wiem, to dobre, miło, elegancko, z klasą, z szykiem, no nie wiem jak to nazwać, ale tak, że będzie fajnie i miło.
Elegancko.
Także jest to dosyć też ważne. Myślę, że jesteśmy na tym etapie, że możemy się pochwalić, że Paweł niedługo odetchnie z ulgą, <laughs> bo w następnym tygodniu planujemy, że auto opuści mapadama Motorsport i jedzie do lakierowania. Cieszysz się?
Cieszę się, ale przypuszczam, że to nie potrwa zbyt długo. To znaczy, no, myślę, że ucieszę się na chwilę, ale jeszcze bardziej ucieszę się, jak już wróci ładne, polakierowane nadwozie i zaczniemy ten fajny, ładny etap prac, gdzie wszystko będzie montowane i błyszczące.
Także tak naprawdę piąty teraz jest tydzień idzie, szósty tydzień prac i po szóstym tygodniu prac, tych brudnych prac najgorszych, auto wyjedzie do modelarni Pawlak, tam zostanie polakierowane, body kit zostanie do końca spasowany, że tak powiem umocowany i zaczniemy właśnie ten najfajniejszy etap, gdzie wszyscy się nim chwalą, bo to wiecie, wszystko jest ładne, świeże, pachnące i kładziemy te nowe części do tej budy i wszystko pasuje, tak jak w amerykańskich serialach i nie trzeba przeklinać, szlifować i rzeźbić, bo wszystko pasuje. My żeśmy zrobili taki etap, że najpierw zrobiliśmy mnóstwo prac związanych z przygotowaniem tego etapu. Właśnie dlatego Paweł z chłopakami dzielnie cały czas ten samochód składają, po to, żeby go rozmontować, bo to ułatwi, nie będzie chyba już tych brudnych prac, tak?
Tak, no, żeby później nie było jakiejś ingerencji jeszcze w cięcie, spawanie i tak dalej już polakierowanego nadwozia, więc wszystkie te brudne prace są wykonywane najpierw, przed tym właśnie etapem lakierowania.
Także będzie oczywiście etap, który będzie lakierowanie tego samochodu i wszystkie rzeczy dookoła, to będziemy opowiadać. Tak, teraz to robimy, tylko już będziemy się spotykać w innym miejscu. Wrócimy później do Pawła. Nie powiem wam, jaki będzie kolor, bo na chwilę obecną jest to jeszcze nie wiadoma. Dobór koloru tak, i oklejenia też należy dla sponsorów, jest to ukłon w ich kierunku i musimy ich opinię brać pod uwagę i w moim przypadku oni są decyzyjni i będę musiał zaakceptować tą decyzję, jaką podejmą, ale też będę się starał, żeby ten samochód był spójny, ładny i żeby fajnie wsiadało się do niego i oglądało się go z trybun dla Was. Także myślę, że czy Was mile zaskoczę, to są gusta i guściki, ale ten etap razem z nami będziecie śledzić, także dziękujemy Wam i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Paweł Korpulinski Cześć!
I Grzegorz Hypki.
Nissan S15. Do budy wąski.
No. Dobra, ja gotowy.
Mocujemy na nim zderzak. W jakim celu, Paweł?
W jakim celu, no? No jak, w jakim celu mocuję? No żeby się na czymś trzymał. No.
Nie, no bo to... <laughs> Chodzi o mnie, w jakim celu jest baszbar, ale my tak...
No, myślałem, że w jakim celu mocujemy zderzak na nim. Dobra, to jeszcze raz. To jeszcze raz.
Żeby ognik nie wyskoczył. 3, 2, 1.